Jej, różowy nauczyciel.
Wycieczka i nauczyciel.
Ale to jest to, co robi memy ze mną na UCB.
Pan Karo, dlaczego cheatujesz? Odpowiadać.
Ponieważ mnie to bawi.
A.
Kascenka jak się respi 079, drzwi zablokowane przez 079 mają dźwięk, większe drainowanie APK-ów przez tego zamykanie drzwi przez 079, zablokowanie otwartych drzwi kosztuje teraz tylko 10 AP. Okej, to jest coś innego, zmiany w expie, blackout jest droższy, to jest fajne, elevatory kosztują 10, switching między zonami kosztuje 10, a dalsze switchowanie między zonami jest 20, 106 ma teraz więcej HP, ma mniej Co? Bo ma więcej. Ale, aha, ma więcej minimalnego, ale mniej maksymalnego. Ma teraz oddychanie. Nie może przechodzić przez drzwi 079, kiedy jest niezrekontaminowany. Takie są zblokowane, traumatyzowane jak z łzowego, czyli to, że cię widzi podczas stalku. Reworkowany atak, czyli jest ten corroding, który zadaje 52, a potem drugi raz uderzenie to jest wzięcie do łzowego, coś podobnego jak jest tym flagą, jak ktoś wyjdzie z łzowego, to dostaje dalej corroding. Stalk jest teraz, wchodzenie jest pół minuty dłuższe, a wychodzenie jest o pół sekundy szybsze. Cooldown dwa razy szybszy, kiedy się rusza? I guess? Nie wiem, czy dobrze tłumaczę. To jest trochę i teraz zmiana, jak się ten 106 rusza, to wtedy by nie było tak, że może skakać w miejscu i ten wtedy się regeneruje. Teraz jest trochę inaczej zmieniona. Ale to jest ta klatka 079 z 173. Tak. To jest, nie wiem, coś z piłką. Nie wiem, co to znaczy, więc walmy to. Dużo z piłkami. Tekstura dłoni 9.9. Mogą być painkillersy. Dobra, wiesz co? Shotgun dostał tego nerfa, tak to nie będę już tak więcej się.
Zaraz nas co?
Zaraz przed windę.
No. O, witam.
Hejka. Jesteśmy, o, jaka wycieczka i nauczyciel.
No, dosłownie.
Ty wiesz,
Pan różowy. Jej, różowy nauczyciel.
Dobra, idziemy.
Różowy nauczyciel. Patrz, idziemy w prawo.
Dobra. W prawo?
Tak, ten.
Co tu się dzieje? Ale dymy. Wow! Ale fajne!
Ej, weź tam nas bringnij, bo tam jest... Ej, tajemniczy. Tajemniczy, weź bringnij nas za szybę, bo tam jest ten easter egg z starym tym, ze starym pinatem świątecznym.
Ale tam się da wejść, tam się da wejść.
Tak?
Nie da się, nie da się.
On jest w 1.7.3.
Tam jest stary...
Nie da się, to
Teleportuj.
On jest w klatce
Tam jest stary 1.7.3 świąteczny gdzieś, tak?
Ale co?
Nie, on jest w klatce 1.7.3 w tej wlajcie.
A, okej.
A. Dobra,
To możemy zaskoczyć, no dobra. Idziemy dalej.
Wow.
To jest zepsute.
Jo.
To zwykle.
Jak się leki respią. Się leki respią.
Leki się respią?
No, to się na górze zrespiły.
Tam też się respi karta, z tego co mi się wydaje gdzieś tutaj.
Ale tak, to powinna być karta, a na Pilsach mówili o tym, nie wiem, czy z Pilsa dali.
O kurde, ale zajebiste.
Jak kogo strzelać?
Nie, nie strzelaj do nikogo.
Dobra, no to co, restart i gramy?
No dobra.
Dobra.
Dobra,
A jeszcze, a ja może czekaj, a może zobaczmy tego easter egga, może zobaczmy tego easter egga w lajcie, bo coś
No, no dobra, to można, można.
Gdzie on jest?
A pokaż, jak windy wygląda.
1.7.3 podobno.
1.7.3, dobra.
No to nie jest 1.7.3. No,
To też nie jest klatka, ale...
dobra, no może coś.
Tutaj. Tu jest.
Na górze.
Nie, nie ma tego.
Ale kradli?
I co, gdzie jest easter egg?
No, chyba nie ma.
To tak zajebiste, że tutaj było biurko i tu był ten, jeszcze
nie ma.
No, było biurko.
Nie ma easter egga, no szkoda.
No, było to biurko.
Nie, jebać, no.
A czemu ty dalej piszesz, że on tu jest przechowywany?
Więc nie mam dźwięku w menu, więc gada, on sobie gada, ja będę tutaj dubbingował. GBN się teraz mądrzy i jest Klapek, który gadał o balansie gry pewnie. I Tajemniczy teraz mówi o update'cie i oraz o pluginach, że ich nie ma. I no, się teraz zaczyna runda, to jest taki timer. Nowy timer czekania na tego start rundy jest fajny. Czekałem na to. Jestem plagą! Yo!
Siema, daj mi sekundę.
O, jestem w tym nowym pokoju! Lol, lol, będę go teraz tego lukał. Ale to jest to, co robi memy ze mną na UCB. Adrenalina, tu jest apteczka, tu jest zniszczona apteczka. I tu teraz jest pokój tego, 173. Nie wygląda to źle, ale szczerze chciałbym zobaczyć wejście do tego pokoju. Chyba że to nie dodali przez ten czas, ale wątpię. To jest kolejna apteczka. To jest, będzie, jeżeli one mają 100% szansę na zespienie się, to jest mega abusable. Ten pokój tego, pokój flagi jest całkiem fajny.
Zabiłem GBN-a.
Wow, speedrun. Ale w ogóle słuchaj, tam chyba teraz te apteczki w ogóle mają 100% na respienie się w 049. Czuję, że już tam pewnie gadać w tych nowych czerwonych rączkach 939.
Te rączki są zajebiste teraz.
Powiem ci szczerze, mam więcej FPS-ów.
No, jest trochę więcej FPS-ów, działa.
Oh, wow.
Nie słyszał.
Nikogo tu nie ma.
Nikogo tu nie ma, co ty robisz?
Zostaw Badnikaro.
Cześć. <laughs> Wow.
Wow, wow, ale timing.
Wow. No, w ogóle nie ogarnął.
A my w ogóle adrenalinę, mógł to łatwo zrobić. Ja jestem fanem tego,
A.
Dobra,
że ten... Jak wrzucisz Ghost Lighta lewym przyciskiem myszy, to on potrafi w ogóle się odbić od ziemi, nie wybuchnąć.
Nie biegaj, nie biegaj, Klapek.
W ogóle, Jakub, wiadomo, jaki werdykt zapadł odnośnie maksymalnej ilości kart, bo jak widziałem, nie ma limitu jak na razie do jednej.
Nie, chyba nie ma, chyba tego nie wprowadzili.
Ale widziałem, nie wprowadzili, ale czy jaki jest z tym werdykt? Czy będą chcieli to wprowadzić, czy...
Nie wiem, nie znam się.
Ja... O, znowu razem. No, mam więcej FPS-ów ogółem.
Nie wiem. Jak ja to przeżyłem. Dogo w lewym checkpoincie. To dawno coś.
Siema.
Boże, naprawdę, sandwich. Zesrałem się. Jak to będziemy mieli jedno PSP9 na potwory i drugie na ludzi. Jak w Wiedźminie.
No i elegancko.
No i się doczekali.
Moje głosy mi mówią, abym walnął najda do windy. Czemu ja mam cień, jaki włączyłem?
Spoko, ja dzisiaj walnąłem najda do windy, on wpadł do backroomsów i nikogo nie zabił.
Wow.
Czy ja jestem niższy od tego generatora, czy ja...
Nie wiem, ale są to.
Co on robi?
Nie mam pojęcia.
Serio?
Jesteś skuty. Dobra.
A i wziąłem pewnie crossbacka za sobą, nie?
Okej, to było intense. O, w dupę. To było głupie. No co to ma być? Aha, co jest z tą grą? Nie mogę nic zrobić. No dwa exity obok siebie, jestem fanem tego.
O, dwa exity. No zajebiście, no ja też. To jest najbardziej... A potem w Heavy one są po drugiej stronie mapy.
No bez kitu, ma taki sam.
I ta winda robi taki ukos jeden wielki.
No bez kitu.
Nie, jak sobie to teraz wyobraziłem. Ej, ale muszę to sprawdzić.
Tutaj? Ja biorę kodę jak coś, kolega.
O, tu jest czapka.
Tu jest droga.
Ej, bo trzeba do exita.
No tak, idziemy na okrągło. Na okrągło, naokoło. Nie no, śmieszne, ja zraszuję tego. Raszuję Surface'a. Surface. Tam jest Stradant. A na śmieszną rundę jako takie liby. Jakoś mega wielkich zmian nie odczuwam, oprócz tego, że nie wykonuję double jumpa w windzie. Ten plaga to jest trochę taki szczegół. Nie walczyłem 106, więc nie ma o czym gadać. Jest winda na dole. Bym tego GBN-a przygapacił. Czekaj, są tego dwa speki, nie? On miał tego, on miał czapę, on miał czapę. <laughs> Ja mu takie ślepe headshoty <laughs> waliłem. Nie, póki co jedyne, co mi się tak bardziej rzuca w oczy, to są ustawienia w tym update'cie. To 0.4.9 jakoś mi... O ty, tu się leki teraz respią. To full lighta. Siema.
Jupi!
O, wow, dzięki. Dzięki.
Jak kurwa cudem on żyje?
Dobra.
Bo to tryhard.
Nie wiem, naprawdę.
Ale to jest tryhard.
Ja mogę grać jak gram, będę wezwany tryharda, jeżeli nie będę tak robił, będę wezwany tryharda. Nie mam nic do zrobienia w tym momencie. Jakby dosłownie, drugi raz o tym mówię. Potem będę płakać, ja będę wrzucać wam klipy, gdzie będę płakać o to i ja... Nie wiem, będę miał wolne to, czy będą płakać o mnie, że nie wiem, ja tryharduję coś, bo to jest już głównie ich wina. Bo mają własny problem, który nie istnieje. Raz się zdarzyło, że zabiłem kogoś, to było dzisiaj, który nic mi nie zrobił. To był Hiszpan, ale go zabiłem nie dlatego, że chciałem go zabić, tylko chciałem strzelić raz, ale potem dostałem laga i waliłem mu całą serię na mordę. Wow.
O Boże, to działa! O kurwa, to rzeczywiście działa, niemożliwe. Jezus Maria, co jest?
Klapek, co ty odwaliłeś? Co on robi? O, trzecia osoba w ogóle.
Patrz, kto przyszedł.
Dzień dobry.
I patrz, jaki nick ma piękny, zobacz pod N.
Dzień dobry, panie NN.
Co to jest za osoba?
NN.
Dzień dobry, panie NN. Co tam, jak tam?
NN.
Co tam, panie NN? No spoko.
Pokaż taga, żeby się Badnikaro wystraszył.
To pewnie ten, żółty. Patrz.
Pokaż, że po Badnikaro przyszedłeś.
Ej, czekaj.
Dobra, Badnikaro, dlaczego cheatujesz? Masz tutaj odpowiadać.
Ponieważ mnie to bawi i uwielbiam cheatować w grze SCP Secret Laboratory stworzone przez Północne Drzewo.
Ty możesz mu dać global bana? To daj mu.
O, dostaję gamebana w grze SCP Secret Laboratory, dajesz. Tryhard dostaje bana. Członkowie UCB dostają gamebana, jak będzie z Goldenem, ale tym razem to nie jest joke.
Nie, czekający na global bana. No widzisz, tak to się kończy cheatowanie.
Bez kitu.
Weź nie cheatować.
Cheatowanie SCP SL, okej, rozumiem. To nie jest TikTok.
To A.
<laughs> Dostałem gamebana! Czekajcie chwilę. Nie, nie dostałem. Chyba po prostu mi pisali taga. Przez RA. Tak, przez RA mi pisali. O nie, dostałem gaybana.
Sam po moim ciele widzisz, co się stało.
Właśnie, kto jest pustym?
Dostałem gamebana, dostałem gamebana.
To pusty.
Badnikaro dostał global bana, a jednak nie ma.
Proszę, bo tajemnica.
Nie mogę z tą piłką. Nowe fizyki zostały dodane i jak widzisz, działa perfekcyjnie.
Więc, że tak powiem, wybrałem się wyższą potrzebę jedzenia.
Szczerze też bym wybrał, wolałbym jeść niż grać SL-a.
<laughs> Tutaj nie miało za bardzo znaczenia, jaka jest gra.
No, znaczy... Dla mnie szczególnie SL-owe.
Walczę z demonami, idziemy dalej.
Wow. Ja idę do tego na klatę.
Ej, ja chyba okej.
O! Nie, bo ty, no to PSP9 śmiesznie latało w tej windzie. To jest świetne, jakąś kolę. Głupi nas chyba. Adrenalina w ogóle. Fajnie, że jest więcej adrenalin. Czy karta garda respi? Wow, to jest akurat fajne. Mega fajny pokój, mogę sobie jednak wziąć tą broń. Mega fajny pokój do gry na SCP-ki. Masz nim tego Infinity Loopa, jeżeli byś się postarał. I no. Potencjał zagrywki. Super. Tu nie było dźwięku. Potem idę. Tego mikro. Proszę. Czekajcie na resztę.
Tam był jeszcze jeden, ale nie wiem.
Biegnę, biegnę.
Chłopaki, czekajcie, czekajcie, proszę. Dobra, jedziemy.
Jeszcze tę kartę jedną.
Ale ekipa zmontowali się. No i chuj.
Ja tego drugiego OPSP9. Ma kartę naukowca, gdyby mnie chłop ją zostawił, to byłoby zdecydowanie łatwiej. Tam gdzieś tu zakrętu. Wow, wow. To prędzej wyłożył, to ja lubię taki cykl, naprawdę. Wow, nowa animacja! Odpalenia się.
Odpalenie się.
O,
O, nareszcie.
Kurwa, mrugaczy. O kurwa.
Tutaj.
Czekaj.
Wiem, wchodzę.
Idę do was.
In order to avoid destruction.
Są w checkpoincie. Przy ścianę.
O nie.
Flaga wyjdź stąd, flaga wyjdź stąd, proszę.
To chyba jednak pójdę.
Idzie mnie atakują. O tym mówiłem, słyszałeś.
Ale czekaj, to ja idę ci to wyłączyć. Czekaj, przeżyj to w ogóle.
Flaga na moich oczach z tą piłką i zdechnie. Jest tu kilka osób.
O kur... Ładować go! Żyje?
Świeć latarką, świeć, świeć.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your
Leży!
Leży.
No i dobra. Mamy go. Mamy dziada.
Idę Nerfy ogółem tego komputerka. To jest słabszy.
Daj trochę amunicji do Epsilona, jak masz.
Ale powiem, że widzę, jak trudno musi mieć 106 w grze. Przez to, jak wygląda jego łapanie, bo on ma zawsze cooldown na atak. Jak teraz nie zabije na hita, to jest mega trudno w sytuacji więcej niż dwie osoby.